Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a dzisiaj oczywiście omówimy sobie najnowszą postać do A F K Areny, która niedługo pojawi się również na serwerach głównych. Będzie to Leonardo da Vinci, tak jak widać, postać klasy wzniosłej, z frakcji międzywymiarowych. Bohater będzie oparty na atrybucie inteligencji oczywiście, jego klasą będzie mag, a główną rolą kontrola, no i faktycznie ma umiejętności z efektami kontroli. Przede wszystkim zrobili go jako brodacza tutaj. Ostatnio Merlin Brodacz, Leonardo Brodacz, także ewidentnie coś z tymi brodaczami twórcy mają i to jest nawet rozpowiadane na Reddicie. Mogli to zrobić też na zasadzie Asasyna, że to by był Leonardo z Asasyna i wtedy mógłby mieć fajną synergię z Ezio Auditore da Firenze. Jeżeli oczywiście ktoś w Asasyna grał, to wtedy będzie wiedział, o co chodzi. W każdym razie standardowo umiejętności, przedmiot sygnowany, ekskluzywne meble. Tym razem sprawdzimy i omówimy również grawerunek, skoro już ten grawerunek w grze się pojawił i niestety jest utrzymywany, no i prawdopodobnie będzie wiadomo. No i na koniec krótka mm, arena prób, tam krótki teścik na kukiełce, żeby pokazać animację jego postaci, umiejętności, jak to wszystko wygląda, wiadomo. No i takie krótkie podsumowanie na tyle oczywiście, ile możemy, bo wiadomo na tym etapie, jak to działa. Pierwszą umiejętnością jest ewakuacja, czyli umiejętność pasywna. Za każdym razem, kiedy Leonardo otrzyma obrażenia z bliska, czyli po prostu na bliską odległość, za więcej niż dziesięć procent jego maksymalnego zdrowia, wystrzeli swoje siedzenie w powietrze, no i uda się w najbardziej bezpieczne miejsce na polu bitwy, z dala od wszelkich niebezpieczeństw, czyli prawdopodobnie tam, gdzie jest najmniej przeciwników. Ten efekt może zostać aktywowany tylko raz na każde dziesięć sekund. Kiedy Leonardo wystrzeli się w powietrze, przeciwnicy w pewnej odległości otrzymają dwieście dwadzieścia procent obrażeń i stracą czterdzieści punktów pośpiechu na pięć sekund. Na poziomie drugim dotknięci wrogowie tracą sześćdziesiąt punktów pośpiechu, no i na poziomie trzecim ten efekt może być aktywowany raz na osiem sekund. Czyli bardzo fajna umiejętność dla maga, który ma zadawać obrażenia i kontrolować. Jeżeli Leonardo znajdzie się w niebezpieczeństwie, jeżeli ktoś podejdzie i mu lutnie zbyt mocno, to on po prostu się wystrzeli i ucieknie w bezpieczne miejsce. Także bardzo fajna umiejętność dla maga. Następną umiejętnością jest atak sztuki. Leonardo rzuca farbą w losowego przeciwnika, zadając mu sto sześćdziesiąt procent obrażeń i pokrywając farbą na dwanaście sekund. Pokryty farbą wróg ma zmniejszony upór o dziesięć punktów. Upór najłatwiej wyjaśnić w ten sposób, że jest to szansa na przeciwstawienie się efektom kontroli, czyli na przykład na krzaka Ardena, załóżmy, taki przykład najprostszy myślę, i unik zmniejszony o sto dwadzieścia punktów. Ta umiejętność w pierwszej kolejności wybiera przeciwników, którzy aktualnie nie są ubrudzeni farbą.
Na poziomie drugim po prostu obrażenia się zwiększają, tak samo na poziomie czwartym do dwustu dwudziestu procent, a na poziomie trzecim Leonardo ochlapuje farbą dodatkowych przeciwników, czyli będzie mógł rzucić w kilku przeciwników, a nie tylko w jednego. Czyli taka fajna umiejętność, bo przede wszystkim ona współgra z umiejętnością ostateczną, ale o tym za chwilę. No i zmniejsza upór, zmniejsza unik, więc myślę, że całkiem fajna sprawa. Także tutaj zmniejsza pośpiech, tutaj zmniejsza właśnie unik, upór, także całkiem sporo rzeczy zmniejsza. Trzecią umiejętnością jest renesansowa armata. Tak, renesansowa armata. Dobrze wypowiedziałem oczywiście, czasem można się zamotać. Leonardo tworzy armatę, która zadaje trzysta trzydzieści procent obrażeń wszystkim wrogom w jej zasięgu. Na poziomie drugim obrażenia zostają zwiększone do trzystu pięćdziesięciu procent, a na poziomie trzecim trafieni bohaterowie są oszołomieni przez trzy sekundy, czyli znowu dosyć mocna umiejętność tak naprawdę, bo spore obrażenia obszarowe. Nie jest to zdolność ostateczna, więc on będzie tym spamował. Później dowiecie się, dlaczego będzie tym spamował. No i na poziomie trzecim jeszcze zostają oszołomieni, czyli nie dość, że on zmniejsza sporo rzeczy, tutaj oszałamia. No i teraz uwaga, zdolność ostateczna, czyli dzieło sztuki. Leonardo tworzy dzieło sztuki na płótnie i zadaje dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom pochlapanym farbą, zamykając ich w ramie obrazu i paraliżując na osiem sekund. Ta umiejętność może być uruchomiona tylko wtedy, kiedy na polu bitwy są przeciwnicy pochlapani farbą, czyli dlatego mówiłem, że atak sztuki współgra z dziełem sztuki, bo pierw chlapie farbą i wtedy może użyć dzieła sztuki na tych pochlapanych farbą. Na poziomie drugim i trzecim obrażenia zostają zwiększone do dwustu siedemdziesięciu i na poziomie trzecim do trzystu procent, czyli kolejna umiejętność obszarowa, tak, tylko że to jest akurat umiejętność ostateczna. Jednak najciekawszy fragment to ten zamykając ich w ramie obrazu i paraliżując na osiem sekund. I z tego, co testowałem, faktycznie oni są sparaliżowani i oni nic nie mogą robić, po prostu stoją. Oczywiście nie będzie prawdopodobnie paraliżował całej przeciwnej drużyny, chyba że na przykład byłby z jakimś Ironem, który przyciągnie wszystkich pięciu i z Kriatem. No ale to jeszcze musimy poczekać i zobaczyć. Także The Creator, czyli przedmiot sygnowany. Moc przedmiotu sygnowanego to maszynista. Im dalej wrogowie znajdują się od armaty Leonarda, tym większe obrażenia otrzymują. Obrażenia mogą wzrosnąć do trzydziestu procent, czyli to jest ta armata właśnie tutaj. Im dalej są przeciwnicy, tym mocniej będzie ta armata biła po prostu. Na plus dziesięć i plus dwadzieścia po prostu zwiększają się obrażenia do pięćdziesięciu i osiemdziesięciu procent tych zwiększonych obrażeń w sensie. Na plus trzydzieści, jeżeli Leonardo uruchomił ewakuację z powodu poniesionych obrażeń, czyli to jest to, kiedy wystrzeliwuje się w powietrze ze swoim siedzeniem, Obrażenia nie mogą być większe niż dziesięć procent jego maksymalnego zdrowia. No nie wiem, szczerze mówiąc, co sądzić o tym plus trzydzieści. Nie wydaje się jakieś bardzo, bardzo mocne, ale mogę się mylić, to jest po prostu omówienie postaci, nie faktycznie przetestowanie. No i umiejętność z mebelków, czyli artystyczna inspiracja. Leonardo zyskuje dodatkowe dziesięć punktów energii na sekundę za każdego wroga pokrytego farbą. No i to akurat jest bardzo fajne, szybsze rzucanie ulta na pewno się przyda. To było trzy na trzy. Jeżeli chodzi o dziewięć na dziewięć, to przeciwnicy, którzy zostali zamknięci za pomocą umiejętności dzieło sztuki, czyli za pomocą umiejętności ostatecznej, to z obrazem, będą otrzymywali czterdzieści pięć procent więcej obrażeń przez następne osiem sekund. Czyli po prostu Leonardo zamyka w obrazie pochlapanych farbą na osiem sekund i wtedy ci przeciwnicy będą otrzymywali zwiększone obrażenia, więc to dziewięć na dziewięć jest całkiem mocne, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o wieczny grawerunek, to będzie pierwszy raz, kiedy go omawiam. Pierwsze wzmocnienie będzie do renesansowej armaty, czyli użycie zdolności ewakuacja natychmiast odnawia umiejętność renesansowa armata, czyli po prostu załóżmy strzeli z armaty, następnie się ewakuuje, no i może od razu strzelić po raz drugi z armaty, czyli dosyć fajna i mocna sprawa, jakby nie patrzeć. No i druga, drugi grawerunek może w ten sposób wzmacnia umiejętność ewakuacja, czyli ta ucieczka. Kiedy Leonardo użyje swojej zdolności ewakuacja, no to otrzyma pięćdziesiąt procent mniej obrażeń przez kolejne pięć sekund i to jest dosyć mocne, bo nie dość, że przesunie się, ucieknie w sumie w bezpieczne miejsce, to jeszcze otrzyma więcej, mniej obrażeń. Jednak nie wiem, czy będzie to warte wbijania sześćdziesiątego poziomu. Myślę, że będą inne mimo wszystko priorytety, bo jest to mocne, ale no nie jest to jakieś przepotężne. No i pozostała arena prób. Przede wszystkim postać wydaje się dosyć ciekawa. Ma właśnie unikalne umiejętności. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Także tak prezentuje się podczas walki. Jak widać, ta armata zadaje całkiem spore obrażenia. Jak kogoś flap, e, chlapnie farbą, no to tutaj mamy takie znaczki właśnie. No i to zamykanie w obrazie. Tak jak widzicie, przeciwnik nie może nic robić, nie może nawet się ruszać, atakować, no praktycznie nic nie może zrobić. Może damy po prostu na auto, niech sobie rzuci parę razy tą umiejętność, żeby każdy zobaczył. Fajnie jakby rzucił teraz, tylko że zabił tego przeciwnika. Także tutaj aż tak bardzo tego nie przetestujemy, ale było widać generalnie, że zamyka w obrazie i przeciwnik po prostu stoi i się gapi.
O, teraz ładnie będzie widać. Tak jak widać, przeciwnicy nie atakują, stoją zamknięci. Także umiejętność dosyć mocna. Przede wszystkim zadaje całkiem spore obrażenia, zmniejsza parę rzeczy, czyli tam pośpiech, upór, unik, oszałamia, stunuje. Także całkiem mocna postać, jakby nie patrzeć na pierwszy rzut oka. Nie bierzcie tego oczywiście na poważnie, bo to wiadomo, ludzie muszą go kupić w pierwszy dzień, jak tylko wyjdzie, zmaksować go, wbić mu tam C plus trzydzieści, mebelki, grawerunek i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy pewnie podzielą się wiedzą na Reddicie, pewnie dodadzą go do tier listy i tak dalej, i tak dalej. Według mnie postać dosyć ciekawa. Przede wszystkim bardzo fajnie, że nie będzie postacią limitowaną, czyli jeżeli ktoś go nie wymieni z jakiegoś powodu, mm, zwłaszcza na przykład nowi gracze, no to ten Leonardo będzie dostępny w sklepie pretendentów legend, co jest bardzo fajną sprawą. Trochę te postacie są według mnie za drogie, bo koszt takiej postaci to pięćset złotych prawie bez przeceny. No to za to można kupić kilka gier triple A, że tak powiem, mm, które starczą nam na sto godzin, albo i lepiej, no ale tak sobie twórcy to wycenili. W każdym razie możecie pisać w komentarzach, co wy sądzicie o tej postaci. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Życzę wam w sumie już miłego, przyjemnego, spokojnego weekendu. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.